Witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w The Binding of Isaac, jestem Martinez. I co? Ja już trochę dawno w to nie grałem, ze względu na to, że jestem koniec, koniec szkoły, trzeba zdawać i tak dalej. E, I w międzyczasie, wysz, jak zauważyłem, już wyszedł kolejny patch jeden kropka trzy trzy trzy. Zapewne dodaję to samo. O! Nowa do, doszła jakaś Ewa. Albo ją odblokowałem. No no. Spróbuję, spróbuję, spróbujemy nią zagrać. Ale nie gwarantuję jakiegoś rezultatu dobrego z tego. Wow, już dawno w to nie, nie grałem. W to G, jak się muszę znowu przyzwyczaić. Auć. Wow, co to za ptak? Okej, to będzie łatwe. O, albo nie. Fuck. Aha. A, dobra. To nie, to czekajcie, to, tylko się zabiję i zaczniemy od nowa. Bo nie, ta postać mi się jakoś zbytnio nie podoba. <laughs> Dobra. Eee, ja, ja było słychać różnicę, to nagrywam na em, już na Fatality. Creative Fatality osiemset H S Gaming. Czy to, czy to jest rodzaju? Co my mamy? You have been blessed. Ja jestem oświecony. Widzę, widzę, że, że, że jestem oświecony, ale co mi to daje? Nie mam pojęcia. Dobra, powracamy. Po króciutkiej przerwie. A, no dobra. A to jest boss, to nie, to jeszcze sobie powalczymy troszkę. Pójdziemy do kolejnych pokoi, żeby oczyścić całkowicie. Boże. Do tych prze przeciwników trze trzeba być szybkim i to bardzo. Inaczej nie da rady. Ach. No. Kaska. Klucz nie chcę zużywać na sklep. Jak i tak nie mam kasy w ogóle prawie.
To gó- jeszcze to gówno rozwalimy. I idziemy do pierwszego bossa, którym jest Larry. O. Znowu się będzie bawienie z nim. Fuck. Ała. No. On jest całkowicie randomowy, on na, w ogóle na, na nas nie szarżuje, tylko biegnie tam, gdzie jest. Gdzie chce i to jest chore, ała. Fuck. Ja, ja ginę przy, przy tym bossie, to ja się chyba zabiję. No. Wow, dobrze, że to... Że nie, że nie biegł w moją stronę, tylko w swoją. Uuu. Sobie tutaj trzeba utorować tą drogę, okej. Został już tylko jeden. Larry. O! Fuck. O, nie. O, Boże. Fart. Nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Nie wiem, czy teraz będzie właśnie cholera słyszeć muzykę. O! Dodaje nam serduszko. Fuck, tylko teraz właśnie, jak już teraz przez sekundę wspomniałem, że nie, że nie będzie słyszeć muzyki. To coś się wy, wykombinuje. Dobra, zginął. H P up. Dobra, no to śmigamy w dół. Nie ma co czekać. Dobra. Aha, czyli jestem znowu obświecony, tak? Czyli to, gdy mam mało życia, po prostu mi to dodaje. Nawet spoko. Nie będę narzekał na to. O, już to będzie łatwiutkie. No, o fuck, albo nie. Bo, bo się przesunął, okej. Dwie bomby. Akurat jeden klucz na drzwi. O, karty. Spoko. A, nie, dziękuję. Nie skorzystam, nie mam kasy. O, <laughs> spoko. Może z, po, z pomyłką będzie kluczyk. Choć bardzo wątpię. Jak zwykle wątpię, wszy we wszystko wątpię. O, muszki, nic specjalnego, nic, nic trudnego do pokonania.
No. Kasa. O Boże, to ten... A, nie zresztą te, tego przeciwnika jest, stra... jest strasznie głupi. Nie, rozwalić to, to jej się nie da bombą, nie, a niestety. Trzeba inaczej kombinować. O Boże. O Jezu. Oła! O, one strzelają! Fuck, nie, nie zauważyłem. Chodź tu. Trafię go, go tak. Pomału go będę trafiał. Trzeba jakoś... O tak. Sprytem i dookoła. O! O Boże, dwa klucze, świetnie. Na to liczyłem, na to czekałem, na, na to wszystko robiłem. O, tak, tutaj mamy bomba klucz. No, opłacało się oczywiście. Zyskaliśmy darmową bombę. I zyskaliśmy znowu klucz. Jeszcze, co mnie bardzo oczywiście cieszy. O Boże. Ała. O. Już, już tutaj, jak widzicie, jest boss. Boże, jest cały czarny. W ogóle go nie widać. Noż. Jezu, nie, nie bój się. Nie zabiję cię. Sojo. No, chodź tu. Noż. Ja... No, dziękuję. Ja, ja jeszcze wstąpimy do... Oj, przepraszam. Em, do areny. O Boże. Serio? Na, na jedną bombę, a stracę więcej i to sporo! Jezu. Że tutaj zginę. Bomba R K. Ja pierdzielę, już, już prawie zginąłem. W cholerę się to nie opłacało. Uuu. Boże, to do dupy, do dupy. No i tylko straciłem całe H P prawie. Dobra, na niego to na, to na szczęście trzeba tylko e, movement speed. Jak w LoLu.
Dobra, to będzie łatwo akurat. Potem z tym, dzie e, z tym dzieckiem będzie ciężej już. Czy co to jest? O, się teraz! Fu. O. Spokojnie, spokojnie. On się tak głupio odbija, gdy strzela w niego i zamiast sobie tak normalnie po ludzku stanąć, to on podskakuje i utrudnia grę. Fuck, dobra, trafi mnie. Będę karta, no. Karta. Nic. Dobra, to śmigamy w dół. Już nagrywamy dziesięć minut. Coś szybko. No. Fuck. Okej. Na spokojnie. Giń. Ale ja, po, ja, ja potrzebuję jakiś bonus. Damage. Obojętnie. Fuck. I jasne, że mam to przejść. Trzeba jakoś tak górą, o. Tak, o, się, o, o się tak. Tego trzeba po prostu. Ach. Jak już wspomniałem, nie jest tego przeciwnika. Okej. A ten już będzie łatwiejszy. Ała, albo nie. Ale szybciej strzela. Dobra. Uszło. O Boże. Zabij ich. Zabij ich wszystkich. Ale trudno? Hm. It's difficult. Bro. No zabij się. O, o. Koło mnie już zdechł. Skubaniec. Boz. Spoko. No. Giń. Bo że nie mam ani speed ataku, ani damage'a, ani movement speeda, nie mam nic. Mam tylko te karty, co mi mogą uratować. Wow. Stała się dzisiaj niebieska. Sweet.
Wow, trzy! Serio? Zaczęła się robią dwie! Ła. Jezu, nie zoba- nie spojrzałem na nią. Ja pierdziu. Jasne. Jeez. No, miałeś zginąć. Jasne. Ej, co ja robię? No, ginę przy tym prze przeciwniku, serio. Boże, te mini głów, te mini główki mnie wkurzają. Te najmniejsze. Ja! Ej, bez kitu. No! Jasne, straciłem całe życie na nich. Jezu, jak ja jestem shitowy. Ja pier... Dobra. Już wiem, jak na odcinek głowy i strong, albo is O P. Ja pierdol. Niemożliwe. O, zsikałem się. Po drzwiami jest fajnie. Haha, że te skaczące tutaj są. Yeah. Fucki, yeah. Nie! Czy to te skaczące? Ja nie mogę. Se. Boże, uratowało mnie to przed śmiercią tragiczną. A, ogólnie to oświecenie mam co ten, co pokój, więc nie ma co płakać. O! Okej, okay, uszło. O! Nie spojrzałem. O! Chodź tu. No. Fuck. Oj, otoczyły mnie muszki. Ach. Nie, nie zdałem od nich uciec. Niestety. Już. Może po prostu skończymy teraz. Czy zaraz. Na piętnastu minutach. Bo postanowiłem robić takie trochę krótsze. Chyba że po, że po prostu teraz przy tym bo się zginę. Ała. No, gincie. Karta? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Pip. O. A, to to. Tak, wiemy. Aha, tak. Okej, to przy pipie to na bank zginę, więc zostanie idealny piętnastominutowy odcinek. Ła! O, już mu oko leciało. Trzeba za tymi głazami się chować. Inaczej nie ma bata. Oła.
No. Fuck, ale będzie trochę dupy bez tego dźwięku. Wow! Nie zorientowałem się. Dobra. Dobra, to będziemy kontynuować w następnym odcinku. Zagrajmy w The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. Na razie wszystkim. Do, do następnego odcinka.